Celem stowarzyszenia, jak czytamy w statucie, jest podejmowanie wszelkich działań przygotowawczych, zebranie funduszy, wybranie projektu, wyłonienie wykonawcy i wybudowanie w Świdnicy przy placu Jana Pawła II pomnika papieża Jana Pawła II. Najlepszy zdaniem członków jury oraz mieszkańców projekt został już wybrany. Co nas czeka dalej?
W dużym stopniu jest to zależne od tego, czy zdołamy jako mieszkańcy zmobilizować się i zebrać oczekiwaną kwotę. Wartość tego projektu to 200 tysięcy złotych. W tej chwili zebraliśmy kwotę około 37 tysięcy złotych, więc długa droga jeszcze przed nami.
Jury jednomyślnie wskazało przy wyborze najlepszej pracy na projekt Jarosława Wójcika z Sierakowic, przedstawiający klęczącego Jana Pawła II wspartego na krzyżu. Jak się okazuje, ten projekt z nadesłanych 8 wybrali także mieszkańcy Świdnicy w głosowaniu.
Jury kierowało się przede wszystkim wartościami ideowymi i artystycznymi, jakie niesie za sobą tenże właśnie projekt. Co warte podkreślenia, jury procedowało jednomyślnie, czyli to jednomyślna rekomendacja, co daje artyście duży dowód zaufania.
To nie koniec drogi, która doprowadzić ma do dnia, kiedy na placu Jana Pawła II na przygotowanym już miejscu stanie pomnik papieża Polaka. W zebranych dotąd funduszach nie ma nawet 1/4 potrzebnej do wybudowania monumentu kwoty. Wybór projektu i zaprezentowanie świdniczanom miniatury pomnika być może zachęci do wsparcia idei stowarzyszenia. Rachunek bankowy, dzięki któremu wesprzeć można akcję, a także strona internetowa zawierająca wszelkie potrzebne informacje widnieją na ekranie.